Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Oxygen Not Included na kanale i oczywiście zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie pojawia się m.in. plan wideo na następny tydzień. To może być na tą informacją, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco. A to, co widzicie tutaj, to jest gejzer pary wodnej, chłodnej teoretycznie, ale no to nie wygląda na chłód 110 stopni. I to, co będziemy robili dzisiaj, to zagospodarowywanie go, ponieważ cóż, drabinka już prawie jest zrobiona tutaj na dół. Tutaj duplikanci, jak widzicie, postawili układ, który tutaj tworzy tlen, czego tutaj wiele nie ma i co jakiś czas muszą uciekać na górę, żeby móc oddychać. Też na górę już nie idą, teraz oni po prostu uciekają stąd. Od pracy się, cóż, migają. Ale i tak jest w porządku. No i to, co chcemy zrobić, to chciałbym zbadać ten Steam Vent. Dlatego wykopiemy to w tym miejscu. Tylko tutaj zarzucimy sobie drzwi na wszelki wypadek. Drzwi manual airlock. I dodatkowo chciałbym dać tutaj drabinki, żeby można było tędy przejść. Tak by można było zanalizować ten Steam Vent. A to jest tylko po to, żeby móc o nim wiedzieć więcej. Ok, no i przy okazji nasz Joshua, kto jest naszym od badań? Nasz człowiek, który bada, czyli Joshua, żeby miał co robić. A teraz sam Steam Vent jest w miejscu, w którym, cóż, jest zdecydowanie nieaktywny, więc wypadałoby to zrobić jak najszybciej. Zatem, czy moglibyście właściwie pośpieszyć się z tym i to dać na dziewiątkę? Chciałem, żeby to było zrobione szybko, chciałbym wykorzystać go jak najszybciej. Co my tu mamy? Nimfa, lód, duplikant, który jest dobry w gotowaniu. Niespecjalnie mnie to interesuje. Ktoś, który może nosić, cóż, kombinezony. No i jest trochę dobry w hodowli. Dodatkowo jest nocnym markiem, tak? Nie, dobra, bierzemy nimfę. Za bardzo większej ilości duplikantów w tej chwili nie chcę brać. Zobaczymy, jak zachowuje się w tej chwili nam jedzenie. I potem po jakimś czasie, po kilku, kilkunastu cyklach, jeżeli jedzenie dalej będzie na podobnym poziomie, to wtedy zdecydujemy się wziąć i zrekrutować następnego duplikanta. Tak, żeby to było zrobione jak należy, po prostu.
Jak sytuacja z tlenem? Tlen jest w porządku jak najbardziej i to jest dobre, tak ma być. Trochę woda nam już nie domaga, co mi się za bardzo nie podoba. Ale w tej chwili chyba niewiele możemy na to poradzić, więc cóż, robić, robić, robić. Mam wrażenie, że przyspieszenie nie jest takie szybkie, jakby mogło być. No ale cóż, na to akurat nic nie możemy poradzić. Mamy tylko dwóch budowniczych i dwóch kopaczy, tak? W dodatku każdy z nich działa na oddzielnej zmianie. Właściwie to się buduje 24/7. Jest raczej dobrze. Tylko żeby to zostało zrobione względnie szybko. O, manual airlock już akurat będzie zrobiony. Dostarczyli właśnie surowce do niego, więc to jest całkiem miłe. I teraz jest to kopane, także bardzo dobrze. A co tutaj się znajduje? Trochę sporo dwutlenku węgla i to wszystko. Ale to będzie tlen, więc jak już będzie badany Steam Vent, to tutaj będzie względnie w porządku. Dajcie to na wyższy priorytet. Te drzwi chcę, żeby były zrobione. Chcę, żeby były zrobione właściwie te drzwi i chcę, żeby były zrobione następne drzwi. Te drzwi są po to, żeby zatrzymać parę, a te drzwi będą po to, żeby zatrzymać temperaturę. I to będzie na auto, a to... Niech te drzwi się zbudują. Będą zawsze otwarte, ponieważ otwarte drzwi nie przewodzą temperatury. To jest otwarte. Wcześniej o tym nie myślałem, nie? Ale tak, otwarte drzwi nie przewodzą temperatury. Patrzcie, to jest 40 stopni, to ma 36. To ma 35, ta temperatura z zewnątrz nie przedostaje się do środka, chociaż... Trzeba by na pewno, <laughs> nie jestem pewien, dobra, mniejsza. Ale z pewnością powinno nieco mniej przewodzić, więc powinno być ok. A to, co się dzieje tutaj, jest wszystko w porządku. Tutaj no już prawie jest to zbudowane. Open. To ma być otworzone. Tutaj Ruby robiła. Ruby jest budowniczym. Tak, Ruby buduje. Więc okej, więc to może tak być. Niech to zostanie wykopane. Mogliby od razu dostarczyć rzeczy i to zbudować. Kto teraz buduje? Nisbet. Tak, tutaj mogą oddychać, to im się zdecydowanie podoba. No i teraz analiza będzie przeprowadzana. Natomiast ja w międzyczasie chcę zbudować miejsce, z którego będziemy mogli pobierać wodę. I chcę, żeby był tutaj mimo wszystko pewien zbiornik z wodą, więc zrobię to w ten sposób, że zbuduję tutaj drabinkę.
Zbudujemy tutaj Insulated Tile z Ingenious Rocka. Chcę, żeby... Myślę, że to można wykopać. Tutaj zrobimy taki zbiornik, nie wiem jeszcze jak wielkości zbiornik, ale im większy, tym lepszy, myślę. I do niego właściwie nie będziemy musieli wchodzić, jak zostanie zbudowany, więc tutaj jest taki plus. Dobrze, zrobimy jak to najgłębsze. Tak więc tak, myślę, że zrobimy to takie jak najgłębsze, więc zrobimy to w ten sposób. Trochę miejsca będzie to zajmować, ale to akurat jest w porządku. Analiza jest w trakcie, czemu nikt nie buduje, chodzić, budować. Nie przeszkadzać, nie pomijać niczego. Tylko budować co należy. Dodatkowo to musi zostać zaprutowane, to musi zostać wykopane. Myślę, że tak, myślę, że to także powinno zostać wykopane. Tutaj drabinka, tutaj w dół, a tutaj zrobimy ścianę. To powinno wystarczyć. Tutaj powinniśmy także jeszcze nieco niżej zejść z tą drabinką i tutaj powinniśmy to wykopać. Kable musimy przepuścić w końcu jakoś. Już Joshua daje tutaj to, co trzeba. Jeszcze trochę i będzie to stworzone. Tam są rzeczy wykopane. Insulated Tile, Ingenious Rock. I to ma zostać wybudowane tutaj w tym miejscu. Myślę, że dotąd. Tak, myślę, że taki kawałek ziemi jak zatrzymamy. Na zbiornik wody powinno to fajnie wystarczyć. I teraz to, a to jest w porządku. To musi zostać niestworzone. Potrzebujemy dobrego airlocka związanego z temperaturą, żeby ona jakoś tutaj nie uciekała. Potrzebujemy potrójnego airlocka. Tak, i tutaj jeszcze damy insulated tile. I tak, ten airlock otworzymy, a te będą usunięte. I to powinno raczej dać odpowiednie zaplecze całości temperatury, chociaż tutaj powinienem, myślę, dać jeszcze większą izolację. Musimy odizolować się od wysokiej temperatury. To jest zdecydowanie prawdziwe i coś, co chcemy zrobić. Coś, co musimy zrobić.
Tak więc budować już. Przy okazji chcemy tutaj zrobić pompę wody, która będzie temperaturoodporna i to przy temperaturze około 110 stopni to jest minimum, jaka musi być. To ma normalnie 75, więc właściwie złota da jeszcze 50. Więc to będzie 125, tak? Więc cóż, to powinno wystarczyć. Dodatkowo chcemy ją nieco zautomatyzować. Tak, więc tutaj damy insulated liquid, kurczę no. Rurę z wodą, oczywiście. Damy także kabel z prądem i to będzie ten conductive wire, który będzie wychodził także w tym miejscu. Oraz chcemy związane z automatyką dać hydrosensor, który będzie, myślę, że w tym miejscu. I myślę, że on nie powinien być zbudowany z tego. Hydrosensor. Aha, niezależnie z czego. No i tak overheat temperature wyższą. Ok, więc damy to tutaj. Dajcie wyższy priorytet na to, co? Tak, dajcie na to wyższy priorytet. Kiedy będzie aktywny ten gejzer? To jest dobre pytanie. Świetnie, analiza kompletna jest. Za dwa cykle będzie aktywny. O, widzicie. To jest ważna, dobra informacja. Dobrze, zatem zdecydowanie wyższy priorytet na budowę ma to, ma to oraz ma to. To jest coś, co musi zostać zrobione. Tak samo to wykopane musi zostać. No i mam nadzieję, że dadzą radę to zrobić. A myślę, że sobie poradzą. Jak to takie te wewnętrzne rzeczy zostaną stworzone, to dalej już pójdzie z górki. Więc myślę, że sobie poradzą. Nawet to damy na siódemkę. To damy na siódemkę, to damy na siódemkę, to damy na siódemkę. Tak samo to. Będzie więcej par drzwi, a mi to pasuje. Powiedzmy, że to wszystko jest dla bezpieczeństwa i wszyscy to zaakceptują, jakby nie patrzeć. Więc do roboty, do roboty, szybko.
Budować co trzeba. Mamy jeszcze jeden cykl wolny, żeby to zrobić. Już najważniejsze rzeczy są zrobione, więc jest w porządku. Teraz to. Budować, budować, budować. To siódmy priorytet aż. Powinni dać radę. Zostało w sumie dwa cykle niecałe. Aż gejzer wybuchnie. No i wtedy to będzie kaszana. Jak to się stanie, a my nie będziemy gotowi na to. Tak, te drzwi muszą zostać przede wszystkim zrobione, no i to. Trochę te dwutlenku węgla się zebrało. Nowa rzecz do... O, paku. Paku bierzemy w ciemno. Paku bierzemy w ciemno. Paku są na tyle fajne, to są rybki. Patrzcie, ciągnie je do wody. One sobie tutaj skoczą i tak jak te tutaj będą sobie siedziały i będą produkowały jedzenie. Takie darmowe jedzenie. Są dodatkowe duplikanty do wyżywienia. Możliwości takie są naprawdę istotne, tak sądzę. Macie jeden cykl na budowę. Dziewiąty priorytet. Priorytet. Dziewiąty to. Dziewiąty to. I dziewiąty to. To sam gejzer może być na piątym priorytecie. Właściwie może być na pierwszym, już go i tak nikt nie będzie robił. 1, 3 cykla. Cyklu. Jest w porządku. To musi być otworzone. Te drzwi także niech zostaną otworzone. Ile jeszcze zostało? Jeden cykl. W porządku, damy radę. Jak tutaj trochę wody się zbierze, to akurat nie będzie problemu. Zastanawiam się, czy ta para wodna stąd, jak będzie, czy ona będzie się ochładzać. Jak to będzie tak odizolowane, to będzie odizolowane dość solidnie. To jest... Zbudujcie to, bo tutaj woda wam ucieka. Mordy, co wy robicie? Zostawcie to. Zostało wam jeden cykl, został wam. Musicie to skończyć w czas. Tlenu wam brakuje, tak. Tutaj tlen się tworzy, no tworzy się, ale to jest strasznie wymieszany tlen z chlorem i wszystkim innym, co tutaj może znajdować, ale tutaj w tej tubce już jest dużo tlenu. Akurat mi się podoba, to może być. A więc budować. Tak, to możecie na ósmy. Ruby głoduje, to idź coś zjeść.
Zobaczymy, jak tutaj zwiększy się temperatura, to zobaczymy, jak tutaj wygląda ta sprawa temperaturowa. To jest akurat całkiem dobre. Dobra, to zostawcie na pierwszym priorytecie. Właściwie nie chciałbym, żebyście w ogóle tego robili, ale powiedzmy, że to nie problem. Zróbcie koniecznie to. Lecicie? Ktoś idzie to robić, idzie robić. Mam nadzieję, że idzie to zrobić. Ten klocek musi zostać tutaj zrobiony. O, jakoś nie mam ochoty patrzeć, jak ta woda po prostu ucieka. Ona potem będzie gorąca. I to będzie problemem. No już do roboty. Na pewno możecie to zrobić. Bo potem zamykam drzwi i już nie wejdziecie na pewno. Macie 0,6 cyklu do zrobienia tego. I jeszcze nie zrobili, no. Under construction, no dawać, nie obijać się. Już na dół, już na dół, na dół. Nisbet. Ruszaj się tak szybko, jak tylko możesz. To ma zostać skończone jeszcze w tym odcinku. I zostało skończone, jak miło. Zostało pół cyklu. Świetnie, ale główne rzeczy już mamy zrobione, więc jest w porządku. Tak, to już jest w porządku. Niepotrzebnie to wykopali. Powiedzmy, że na razie sobie z tym poradzimy. Dobrze, mogę usunąć to z tworzenia. Na wszelki wypadek. 0,3 cyklu. Dobra. Te drzwi zostają. Tylko możliwość wyjścia stąd. Tak więc to już nie mogą wejść duplikanci. I to będzie dobre. Usuńcie to. I temu będziecie mogli budować tutaj kolejne rzeczy. Przykład więcej kostek izolacyjnych. Oj, to może być. To mi się podoba. Tak. I uwaga, gejzer wybuchnie za 53 sekundy? A, czy jeszcze mogą wyjść, ale lepiej nie wchodzą. A, zbudujcie to. Może zdążą. Na dziewiąty priorytet ta kostka i ta kostka powinna pójść.
Musimy pilnować, żeby to było zatykane na czas, tak żeby, cóż, para nie uciekła nam. To jest dość ważne. Ruby się stara ile może. Potem z tego myślę nad tym, by wypompować całe powietrze, tak żeby tutaj sama para wodna była. Z drugiej strony jest tutaj tylko dwutlenek węgla, a dwutlenek węgla chyba ma dość spory heat capacity, nie? Tak, myślę, że to mogłoby zostać wykonane i to dobrze by było, żeby zostało wykonane. Ta kostka niech zostanie zbudowana. Salt water. Woda ma na przykład większy heat capacity, a chlor mniejszy. Ok. Więc z gazów, cóż, myślę, że mimo wszystko... A nie. Wodór ma jeszcze większy. No dobra, to i tak sobie to raczej poradzi. Myślę, że z tym nie będzie problemu. Dobra, kiedy będzie aktywny? Powinien już wybuchnąć właściwie. Tak, zdecydowanie. Jest teraz aktywnym gejzerem. A, wybuchnie za 0,3 cyklu. Okej. Znacznie wolniej niż sądziłem, ale już go zagospodarowaliśmy prawie w pełni. Teraz poczekać, aż skończy się jego aktywność, skończyć budowę pompy i będzie można uruchamiać, a raczej stworzyć produkcję tlenu dla całej bazy. To będzie coś, co mnie interesuje, ponieważ dzięki temu będziemy mogli jeszcze niżej schodzić bez konieczności stawiania czegoś takiego jak to, takiej stacji utleniającej, która jest upierdliwa w budowie i potem w zadbaniu. Ok, to zostało stworzone. Bardzo dobrze. Dobra. Nie robić tego. Nie ruszać stąd niczego. Wykopcie to, żeby tutaj sobie to odizolować. No i cóż. Widzicie? Ten dwutlenek węgla pochłania tą wodę stąd, znaczy temperaturę z pary i oto od razu tworzy się z tego woda. Bardzo dobre, ale myślę, że jak to nie będzie w ogóle żadnego powietrza, także będzie dobrze. To się nagrzewa. Czy to się nagrzewa? To się nagrzewa.
I to także się nagrzewa. Jednak przewodzi temperaturę, ale myślę, że trochę mniej. Jest szansa, że to nie może zachować aż takiej dużej temperatury, jakby mi się wydawało. Akurat byłoby dla mnie na rękę. Te bakterie tutaj mi się nie podobają. Szczerze, żeby przejść niżej, zechcemy stworzyć schody w tym miejscu. O, zdecydowanie. Tak więc niech się tworzą. To, co chcę zrobić, to znalezienie ropy naftowej wciąż, a na pewno musimy iść w dół. Tego jestem niemalże pewny. Ale tak, mamy wodę. Tutaj woda się zbiera. Tej wody tylko bardzo wiele nie ma. To jest 5 kg pary wodnej, więc to jest 5 kg wody. To właściwie nie jest wiele. 5 kg na sekundę, tak. Chciałbym wierzyć, że faktycznie tak jest, ale cóż. Ciężko z tym trochę. Temperatura to się nagrzewa. Zanim temperatura przejdzie tutaj, to zdążymy tutaj też założyć jakiś układ chłodzenia tych drzwi i ta temperatura nie będzie się wydostawać na zewnątrz. To akurat będzie dość sensowną opcją. A cóż, na ten odcinek to byłoby na tyle. Mamy wybuchający gejzer i to wszystko, co zrobiliśmy. Zagospodarowaliśmy go albo zaczęliśmy to robić. Dalsze zmagania będą w następnych odcinkach. Na ten odcinek to byłoby na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. Na przykład, co sądzicie o tym gejzerze, jak to wygląda, czy może trzeba było to zrobić trochę lepiej, wydajniej. Zobaczymy, co napiszecie. No a na teraz to byłoby na tyle. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się. No i cześć.